To jest projektor BenQ W tysiąc, sprzęt umożliwiający wyświetlanie obrazu jakości High Definition na ekranie zewnętrznym. Może spokojnie zastąpić telewizor H D. Dziś zrobimy prezentację możliwości tego sprzętu. BenQ W tysiąc to projektor średniej klasy. Cena na polskim rynku sugerowana przez producenta to około pięć tysięcy złotych. Sprzęt wyposażony jest w kilka wejść cyfrowych, dwa wejścia H D M I, wejście V G A do podłączenia zewnętrznego komputera, także możemy jednocześnie mieć kilka źródeł sygnału High Definition, z którego możemy korzystać, wyświetlając obraz na ekranie. Projektor wyposażony jest również w zewnętrzny głośnik, który daje całkiem niezłą jakość dźwięku, z tym, że przy, dla potrzeb kina domowego oczywiście lepiej jest podłączyć głośniki zewnętrzne. Możemy podłączyć jednocześnie do naszego projektora trzy lub cztery różne urządzenia multimedialne i wyświetlać z nich obraz od wielkości około stu cali z odległości trzystu pięćdziesięciu centymetrów. Gdybyśmy chcieli kupić telewizor o takiej przekątnej, musielibyśmy wydać co najmniej trzy lub cztery razy tyle pieniędzy. Kolejnym źródłem sygnału do naszego projektora może być odtwarzacz D V D lub Blu-ray. Teraz właśnie widzimy obraz wyświetlany z odtwarzacza D V D. Jest to standardowa rozdzielczość, jednak przy dużym ekranie, przy odpowiedniej odległości projektora jakość obrazu jest całkiem niezła.
Ale przecież głupia małpeczka. Przecież musisz się przed tym jakoś bronić. O czym ty do cholery mówisz?
Jednym z ciekawszych połączeń może być podłączenie dekodera telewizji cyfrowej H D do projektora BenQ. Dzięki temu projektor może spełniać funkcję telewizora wysokiej rozdzielczości. Teraz widzimy obraz H D z dekodera telewizji cyfrowej wyświetlany za pośrednictwem projektora ustawionego około trzy i pół metra od ściany. Jest to obraz High Definition w proporcjach ekranu szesnaście na dziewięć. Natomiast jeżeli będzie chcie-, będziemy chcieli zobaczyć program w standardowej rozdzielczości, będziemy mieli oczywiście proporcje ekranu nieco inne.
Drugie, trzecie, sprawdź. Pierwszą literkę i trzecią literkę.